Witam. Oto ósmy odcinek z serii Project Underground Base. I tak, dzisiaj będziemy robić znak tej bazy. Tak. Jak widzicie, tam jest taki filar. To tam będzie na tym filarze stał kilof. Tak. Kilof. I jeszcze coś w tym odcinku zrobimy, ale jeszcze nie wiem co. Ale się zobaczy. Ma taki dziwny czarny ekwipunek, jak nacisnę F1. Widzicie? Lol. Okej. To ja się tam teleportuję i zobaczymy się na tym filarze. Okej, dobra, już się teleportowałem. Tak, przyniosłem chyba dirtem tamtą stroną, jak tutaj zobaczycie. Okay. O, tu. Dirta sobie tak dałem, tutaj weszłem. Tutaj mamy właśnie ten filar. Zrobiłem jakiś taki filar na szybko. I jakoś tutaj będzie właśnie ten kilof tutaj stał. Tutaj z wami trochę pobuduję. Mam to zrobione. Okej, mam 7 tak zrobić. <clears throat> No i trochę jeszcze z wami porobię. I tak. W następnym odcinku nic takiego dużego nie będę robić. Zobaczycie w ogóle, co będzie w następnym odcinku. Nie będzie jakieś to duże, ale będzie ładne. No jeszcze nie wiem, czy mi ładne wyjdzie, czy nie wyjdzie. Nie będę tam mówić. Ale będzie to coś związane tam na górze. Gdzieś tutaj, o. Tak. Kurde, już chyba lepiej puścić timelapsa, niż ja tutaj będziecie się patrzeć, jak ja męczę się z tym. To tak. Kurde, źle. Tak. Pixel arty nie są moją dobrą, mocną stroną, ale myślę, że jakoś mi się uda. Nie chce mi się liczyć kratek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze trochę. O. Chyba już. Okej, dobra, już. Już mam ten taki już patyk zrobiony. Teraz tutaj stone. Gdzie ja to mam? Okej. Tutaj stone. Tu.
Kurde, lag. Stone. Stone i stone. Będzie dużo stone'ów. Tutaj trzeba dać stone. Tutaj dwa stone'y. Jest. Dobra, wiecie co? Ja to wam teraz puszczę tego timelapsa, bo nie będziecie oglądać, jak ja to robię. Więc trzymajcie się i napiszcie w komentarzach, czy w ogóle dopasowuję muzykę do timelapsu. O, tak. No więc oglądajcie. Witam po skończonej pracy. No i tak. Ale głupie przywitanie, okej, dobra. Już tak zobaczyliście, ale patrzcie. Jaki fajny efekt się zrobił. Jeszcze tam pewnie poświetlam czymś, ale nie wiem czym. Może glowstone'em. No i tak. Naprawdę, to fajnie wygląda. I ten kilo po prawej jest mniejszy. Nie zrobiłem tego specjalnie, ale i tak nawet lepiej wygląda. Ale dobra. Jak projekt wyspy jest skończony i symbol, to już chyba koniec odcinka. Tak! Dobra, to ja zakończam odcinek i siema.